Cześć, witajcie. Jestem Magdalena, a wysłuchacie podcastu Aktywator, gdzie zamierzam dzielić się z Wami swoimi spostrzeżeniami, wiedzą i doświadczeniem, jeśli chodzi o zdrowy styl życia. Ten temat bardzo mnie interesuje i chciałabym zarazić tym innych. Zapraszam. Dzisiejszy temat to rozciąganie, czyli stretching. Pewnie nieraz zadawaliście sobie pytanie dzień po treningu, czemu jesteście tacy obolali, macie zakwasy, pojawiły się jakieś przykurcze czy naciągnięte ścięgna. Prawdopodobnie ominęliście bardzo ważny element każdego treningu, czyli rozciąganie. Generalnie chodzi o to, że podczas wysiłku mięśnie rozciągają się i kurczą, ulegając mikrouszkodzeniom. Rozciąganie poprawia krążenie i dzięki temu do mięśni dotrze więcej tlenu i składników odżywczych, a to pozwoli im na szybszą regenerację. Rozciąganie poprawi także elastyczność ścięgien i zwiększy zakres ruchu w stawach. Jest także łagodnym przejściem ciała po treningu w stan spoczynku. Korzyści można wymieniać w nieskończoność. I tak naprawdę wystarczy 10 minut po treningu, żeby poświęcić na stretching, a będziemy się czuć znacznie lepiej i będzie więcej chęci i motywacji, żeby powtórzyć taki trening. Rozciąganie dobrze jest też wykonać pod koniec dnia, wieczorem, kiedy mamy chwilę, ale warto wtedy się rozgrzać, żeby nie wyrządzić sobie więcej szkody niż pożytku. Zwłaszcza kręgosłup będzie wdzięczny za małe rozciąganie, ponieważ pod koniec dnia jesteśmy dużo niżsi, gdyż kręgi zbijają się ze sobą, ciągle pracują bardzo intensywnie podczas chodzenia, siadania i różnych czynności. Dlatego taki stretching będzie błogosławieństwem dla naszego kręgosłupa. Pewnie większość osób, słysząc stretching, trening, rozciąganie, wysiłek fizyczny, dostaje gęsiej skórki. I myślę, że czas zmienić to nastawienie, ponieważ daje to dużo korzyści. I wcale nie jest to takie trudne, ani mocno skomplikowane. Jeśli chodzi o rozciąganie, to ćwiczenia są naprawdę proste. Chodzi o to, żeby całe ciało porozciągać. Poświęcić uwagę każdej partii mięśni. 10 minut to naprawdę niewiele.
Zaproponuję Ci parę ćwiczeń, spróbuję Cię poinstruować. Myślę, że świetnie sobie poradzisz z tym tematem. Zapraszam. Stań prosto, w lekkim rozkroku. Dłonie oprzyj na biodrach. Patrz przed siebie. I pierwsze ćwiczenie. Zacznijmy od głowy. Wykonuj powoli skłon do klatki piersiowej, a następnie wznos głowy w górę. Patrz w niebo i wykonaj tak 10 powtórzeń. Nie spiesz się, rób to dokładnie, powoli. Następne ćwiczenie to obrót głowy w prawo i w lewo. Po 10 powtórzeń na każdą ze stron. Nie spiesz się, rób to powoli i dokładnie. Następnie wykonaj po 5 okrążeń. Najpierw zgodnie z ruchem wskazówek zegara wróć do pozycji wyjściowej, a potem to samo w przeciwną stronę. Następnie wróć do pozycji wyjściowej, dłonie oparte na biodrach. Wykonaj skłon do boku. Ramię przeciwne do kierunku skłonu wyprostowane, podąża za Twoim tułowiem. Wytrzymaj tak co najmniej 30 sekund. Następnie powoli wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz to ćwiczenie na drugą stronę. Następnie rozłóż ramiona na boki, wyprostowane równolegle do podłogi i wytrzymaj tak 30 sekund. Spróbuj delikatnie dociągnąć ramiona w tył, żeby poczuć rozciąganie. Wróć do pozycji wyjściowej. Następnie powoli opuszczaj głowę i ciągnij za sobą tułów. Krąg po kręgu, powoli. Wykonaj skłon tak, aby ostatecznie dotknąć palcami dłoni podłoża. Wytrzymaj tak 30 sekund i powoli roluj kręgosłup krąg po kręgu, wznosząc się w górę. I docelowo wróć do pozycji wyjściowej. Wyprostowana sylwetka, nogi lekko rozstawione. Wykonaj tak 5 skłonów. Teraz przyciągnij piętę do pośladka. Postaraj się, aby kolana były złączone. Utrzymaj równowagę. Wyprostowane plecy. Wytrzymaj tak co najmniej 25 sekund. Następnie zmień nogę i zrób to samo na drugą stronę. Teraz kolejne ćwiczenie. Jedna noga lekko zgięta, druga wyprostowana przed sobą. Oprzyj piętę o podłoże, stopa flex, czyli zadarta. Postaraj się dotknąć dłonią palców stopy nogi, która właśnie w tym momencie jest rozciągana.
I wytrzymaj tak co najmniej 25 sekund. Zmień nogę, zrób to samo na drugą stronę. Następnie możemy zrobić parę ćwiczeń w siadzie. Usiądź na macie, nogi szeroko rozstawione. I teraz powoli przyciągaj tułów do jednej nogi. Wyczuj swoją granicę. Chodzi o to, żebyś nie czuł bólu. Pamiętaj, że za każdym razem twój zakres ruchu się zwiększy i będziesz mógł zupełnie przykleić tułów do nogi i rozciągać mięśnie w takiej pozycji. Ale wyczuj tą swoją granicę. Jeśli czujesz ból, cofnij trochę tułów i wytrzymaj 30 sekund. Wyprostuj się i następnie to samo z strony drugiej nogi. Staraj się położyć tułów na nodze. Ciągnij go. Tyle, ile możesz. 30 sekund. I powrót. Następnie skrzyżuj nogi, ramiona wyprostowane przed sobą i ciągnij tułów do podłoża. Wytrzymaj ile możesz, co najmniej 25 sekund. Dobrze było 30 i więcej. Dotknij ramionami podłoża. Poczuj rozciąganie. Następnie wróć do pozycji wyjściowej. Teraz złącz stopy do siebie, tak żeby przylegały jedna do drugiej, podeszwy stopy. I następnie złap obiema dłońmi za kostki. Łokciami spróbuj docisnąć kolana do podłoża i w tej pozycji wytrzymaj co najmniej 25 sekund. Zobaczysz, że poczujesz rozciąganie, jeśli wykonasz to ćwiczenie poprawnie. Następnie wróć do pozycji wyjściowej. Teraz możesz powoli wstać, stanąć w lekkim rozkroku i wykonać 3 głębokie wdechy na zakończenie treningu. Sama widzisz, że jest to proste. Poświęć 10 minut na rozciąganie każdego dnia, a zobaczysz, ile korzyści Ci to przyniesie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Do usłyszenia.